Siemanko widzowie, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj dzień szczególny, bo dzisiaj mamy dzień, w którym pierwszy raz w roku wychodzę na rower po pracy, więc zwiastuje to wiosnę. To się opłaca, bo można wyjść na więcej jak nawet 2 godziny. Także weźcie sobie złoty napój, herbatę, kawę, jedzenie lub co tam lubicie i lecimy na rower, proszę Państwa. Plan na dzisiaj, proszę Państwa, to jest takie z 50 kilometrów na luźno i delikatne przewyższenia, ale prawie żadne. I do tego teścik nowej kamery, bo mam nową kamerę DJI Osmo Pocket i liczę na to, że przyniesie ona Wam trochę przyjemniejszych ujęć jak ten telefon. Możecie ogólnie dać znać w komentarzu, jak dźwięk, jak obraz, jak stabilizacja. To, że jestem brzydki, to nie piszcie, bo to wiem akurat. I lecimy taką rundeczkę. Na razie mam 5 kilometrów. Bardzo bolą mnie nogi. Jestem słaby, ale zobaczymy, co to będzie. Ogólnie możecie się dziwić, czemu pierwszy rower po pracy. Skoro pracuję do 14, można było wychodzić, ale zanim zjesz, zanim się ogarniesz, mamy godzinę powiedzmy 15:30 i się robi ciemno, a ja po ciemku nie jeżdżę, bo nie lubię. Straszne dziury tu są. Patrzcie widzowie, po czym ja muszę jeździć. Możecie mi płacić pieniądze, to wyprowadzę się gdzieś, gdzie są ładniejsze drogi. A że nie chcecie płacić, później jest jak jest. No i teraz się po prostu robią na tyle długie dni, że można gdzieś tam na godzinkę wyskoczyć, dwie, nawet 2,5. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja po prostu po ciemku nie lubię jeździć, tego nie robię. Ale dzisiaj taka pogódka w miarę. Poza oczywiście tym typowym wiatrem i brakiem słońca. Ale do tego to my już przywykli w tej naszej Polsce.
Wiecie co, widzowie? Jest pomysł. Pojedziemy na przełęcz Tąpadła, bo ostatnio jak wam ją pokazywałem trochę, to były te wszelkie zacięcia, przycinki, ścinki i takie różne takie. Więc pojedziemy teraz tam, to od całkiem innej strony i nagramy to trochę ładniej. Co prawda ta przełęcz będzie dla mnie wyzwaniem, która w sumie nigdy nie jest wyzwaniem, ale podjedziemy, zobaczymy. Może się uda, może się nie uda. Wieje. Jakbyście pytali, czy wieje, to wieje, ale jest cieplusio. Ogólnie się za lekko ubrałem i pewnie jak będzie się ściemniać powoli, to zmarznę i będę tutaj piszczał, że mi zimno, ale nikt się za mnie nie ubierze, a że sam tego nie zrobiłem, to jest mój osobisty problem. Ale dobrze się czuję, fajnie jest. Zobaczcie tylko, jakie tu są warunki. Ach, jaka piękna droga, puściutka i ogólnie świetna, śliczna i wspaniała. Tak właśnie jest na rowerze szosowym, nie na gravelowym, nie na górskim. Ta droga na rowerze gravelowym byłaby brzydka. Tak samo jak i ten gravel jest brzydki. No, tam jest w ogóle też super. Ale wieje jak coś. Wieje wiatr i chyba będzie mi zimno, serio. Jak już tak sobie razem jedziemy, zwiedzamy, uprawiamy sport, kolarstwo typu szosowe, to mogę wam poopowiadać trochę o tym, jakie mam cele na ten rok. Są to cele ambitne, zapewne niewykonalne, ale co, kto mi zabroni marzyć? Na pewno nie ty, user 874321. Ty mi nie zabronisz marzyć. Wieje strasznie. Mam nadzieję, że rozwiązania, które tutaj zastosowałem do nagrywania dźwięku, sobie poradzi z tym wiatrem, bo dupa zbita będzie. Zatem pierwszy cel to jest przejechać 300 km na jednej jeździe. Moja życiówka to 250. Nie wydaje się to jakimś takim odrealnionym celem, ale dwa razy już próbowałem i się nie udało. Zobaczymy, jak będzie za trzecim razem. To mówią do trzech razy sztuka, więc może damy radę. Drugim, trochę bardziej odrealnionym celem jest pobicie rekordu przewyższeń na jednej jeździe, który do tej pory wynosi jakieś 4100 metrów. Tutaj mogą być lekkie Tarapaty, ale trochę treningu, może damy radę, nie wiem, ale tego się trochę obawiam. Na pewno zrobię to w Górach Sowich, żeby mieć w razie czego blisko do domu. Równie odklejony jest cel numer 3, czyli pokonanie najcięższego podjazdu w Polsce Przełęczy Karkonoskiej i najcięższego podjazdu w Czechach, czyli Modre Sedlo, plus oczywiście dookoła jakieś tam ścianki, podjazdy, przełęcze i inne rzeczy na jednej jeździe. No to może być ciężkie, to może być naprawdę ciężkie, ale spróbujemy. Jest jeszcze jeden. Ja go nazywam takim super celem, ale o nim wam nie powiem, bo on jest tak odrealniony, że jak będzie 3 dni do daty realizacji tego celu, to wtedy wam powiem, bo inaczej to nie ma sensu. Ale ten tak naprawdę chciałbym zrealizować najbardziej na świecie. Zobaczymy, może się uda, może się uda. O, zaczynamy podjazd pod Tąpadła. Najpierw Sulistrowiczki, później Tąpadła. I wiecie co? Mijałem przed chwilą miejscowość Młynica, a tam nawet nie było żadnego młyna. To jest oszustwo, to jest kłamstwo. Tak nie wolno robić. Bo co będzie następne? Będę mógł wjechać do Sobótki w niedzielę? Będę mógł, nie wiem, w Mietkowej nie spotkam żadnego Mietka? To jest naprawdę dziwne. I ktoś, kto to wymyślił, powinien ponieść konsekwencje prawne z tego tytułu. Ale jako że jestem raczej z tych osób bardziej kreatywnych, wiecie jak jest, to wymyśliłem dla tej miejscowości specjalny slogan, taki nawitacz. Uwaga, mówię. Młynica, miejscowość, w której do młyna nie trafi twoja pszenica. He. A szczerze mówiąc, to mam nadzieję, że te filmiki nie trafią za bardzo do <laughs> mojego najbliższego grona, bo wydaje mi się, że kilka znajomości mogłoby się zakończyć. <clears throat> Ale patrzcie, jak jest. Słonko zachodzi. To są jeszcze te takie półzimowe zachody, one są ładne.
Zaczynam podjazd pod Tąpadła. Mam 23 km już. Ale widzimy się z gadaniem na górze, bo to nie ma co mówić. To trzeba jechać. Nie jest lekko. Teraz, widzowie, mam dla was coś specjalnego. Patrzcie tylko na te kolorki, proszę państwa. No jest pięknie, jest pięknie. Cóż, widzowie, przełęcz Tąpadła podjechana. 400 metrów przewyższeń niespełna. I w tym momencie stwierdzam, że chyba czas przewartościować swoje plany, marzenia, cele i inne takie. Przynajmniej do momentu, kiedy przełęcz Tąpadła nie będzie mnie boleć w nogi. Prawda, nogi bolały mnie już przed jazdą, ale to jest przełęcz Tąpadła, widzowie, no i mnie zabolała w nogę i tak nie może być, to trzeba zmienić. Idę jeździć całą noc na trenażerze podjazdy, widzowie. Teraz będziemy zjeżdżać z przełęczy Tąpadła. Ja już zaczynam. Lecimy! <laughs> Typ jedzie za mną. Ja go nie słyszałem, on tak szybko zjeżdżał. Wyprzedza mnie, a ja drę mordę i se śpiewam. Ludzie, że to wstyd jest. Dużo radości daje mi ten dzisiejszy rower, ale więcej radości mi da, jak zostawisz subika na tym kanale, bo ja się tu staram dla widza, żeby było. Nie żeby było dobrze, ani żeby było źle, tylko żeby było. A czy jest dobrze, czy źle, to już wy ocenicie, widzowie. Mam już 36 km i zjechałem z przełęczy Tąpadła. Coraz gorzej mówię, bo jest mi coraz zimniej. <laughs> Ale już prawie dom. Jeszcze 15, więc będzie 5 dych.
Podzieliliśmy się trochę zjazdem. Trochę wam ponagrywałem tak przez połowę jakichś ujęć. A trochę sobie zjechałem po prostu tak na chillku. I fajnie jest. To też jest staranie dla widza, widzu. Więc doceń to. Lecimy na chatę. Widzowie, to już koniec naszej pięknej podróży. 50 km, niespełna 500 metrów przewyższeń. Mam nadzieję, że wam się podobało, mimo że nie występują tu już szmery, bajery, drogie rowery, halabardy, pilniczki i tak dalej. A występuję ja, mój trek i moja piękna okolica. Zaczyna się ściemniać, więc trzeba uciekać. I dajcie znać ogólnie, czy wam się podobało. Możecie dać znać, jakie macie cele na ten rok. To też w sumie ciekawe. I jakby wystąpiły jakieś tutaj audiowizualne niedogodności, to to jest pierwszy raz, kiedy ja używam tej kamerki, więc nie umiem jeszcze za bardzo w te wszystkie tutaj klikania, ale starałem się. Pozdro.